Niewątpliwie jednym z największych skoków dla bijatyk było przeniesienie się w trzeci wymiar. W czasie, gdy pierwsze PlayStation święciło triumfy, gracze otrzymywali znacznie więcej różnych tego typu tytułów, aniżeli ma to miejsce dziś. Czas, nowe konsole oraz moda na rynku nie tylko wpłynęły na popularność bijatyk versus. Dziś na arenie pozostali jedynie najlepsi przedstawiciele tego gatunku. Seria Tekken jest jedną z wiodących w tym temacie. Oryginalnie wydana w 2000 roku, odsłona Tag Team Tournament powraca 12 lat później. Powraca z podwójną mocą. Pomimo iż historia zawsze była integralną częścią serii, odsłona Tag Team fabularnie jest w dużej mierze osobnym tematem. Tradycyjnie, jak wcześniej, każdy z zawodników ma swój super ważny powód, aby wziąć udział w turnieju Żelaznej Pięści. Jednak główny wątek fabularny jako taki nie istnieje. Punktem centralnym zdarzeń jest w pewnym sensie postać odmłodzonego Heihachiego. Zmiana wizerunku bohatera wynika po części ze śmierci aktora, który od początku istnienia serii podkładał głos tej postaci. Biorąc pod uwagę to, iż Tekken wraz z kolejnymi odsłonami coraz mocniej stawiał na humor, druga część Tag Team jest w dużej mierze zbiorem tego, co do tej pory wymyślili twórcy. Podeszli luźno do tematu, co przekłada się na to, co widać na ekranie. Potrzeba tutaj pewnego dystansu i nie można wszystkiego traktować śmiertelnie poważnie. Dzięki temu będzie o wiele łatwiej przełknąć tego typu rzeczy jak walczące misie czy kangury. Fani serii oczywiście nie będą mieli z tym najmniejszego problemu. Pomimo iż całość na pierwszy rzut oka może wydawać się nieco zwariowana, to złożony system walki czyni tą grę jedną z najbardziej rozbudowanych bijatyk versus na rynku.
You have the right to remain silent.
Tekken Tag Tournament 2 bazuje na mechanice szóstej części gry. Podstawą są cztery przyciski odpowiadające za uderzenia i kopnięcia każdą z kończyn. Każdy z zawodników ma liczne kombinacje ciosów oraz możliwość wykonania rzutu. Ciosy, kopnięcia, a także rzuty możemy łączyć w kolejne techniki. Standardowo w walce biorą udział dwie dwuosobowe drużyny. Aktualnie odpoczywający podczas starcia zawodnik regeneruje utraconą energię życiową, jednak tylko w ilości, na którą pozwala czerwony pasek. Jeśli któryś z zawodników straci całą energię, przegrywamy starcie, bez znaczenia ile życia pozostaje naszemu partnerowi. Walki odbywają się na zróżnicowanych wielkością arenach. W niektórych przypadkach lokacje mogą zmieniać swój wygląd. Możemy na przykład zniszczyć ścianę, balkon lub podłogę, co jak widać przenosi akcję na inny poziom areny. Oprócz walorów wizualnych daje nam to także dodatkowe możliwości ataku. Każda lokacja tematycznie nawiązuje do kraju, w którym jest umiejscowiona. Mnóstwo tutaj stereotypów, jednak jest to jak najbardziej okej. Arena cyrkowa reprezentuje nasz piękny kraj. O ile cyrk jako taki nie widnieje na żadnym z naszych symboli narodowych lub broszur reklamowych, wybór tej lokacji może świadczyć o dość dobrej znajomości polskich realiów przez twórców gry. Można by rzec, że jeden cyrk pełen klaunów mamy już w kraju. Wracając jednak do gry.
Got nothing on me.
Biorąc pod uwagę dość złożoną mechanikę walki, najważniejszymi technikami są air juggle, czyli kombinacje wykonywane na niedotykającym ziemi przeciwniku, bound, czyli mocny cios, po którym przeciwnik odbija się od ziemi, co daje nam szansę na kolejne ataki, oraz wykorzystywanie ścian w celu blokowania lub dobijania przeciwnika. Unikalną dla serii tag jest możliwość płynnej wymiany partnera na kilka sposobów w trakcie starcia. Służy do tego osobny przycisk. Grać można także solo, w tym przypadku postać swą siłą i wytrzymałością rekompensuje przewagę, jaką jest para przeciwników. Tag throw polega na wykonaniu rzutu przy udziale dwóch zawodników. Technika ta zabiera znacznie więcej energii życiowej oraz czerwonej. Niektóre postacie dodatkowo mają unikalną tylko dla konkretnej pary technikę. Tag Combos to szybka wymiana partnera podczas air juggli. Tag Assault z kolei opiera się na systemie Bound. Wynikiem tego jest to, iż drugi zawodnik dołącza się na moment do ataku. Możemy zadać konkretny cios lub trzymając przy zmianie przycisk tag, wchodząca postać wykona atak automatycznie. Techniki te naturalnie można także płynnie łączyć ze sobą. W drugiej części Tag Team powracają postacie z wcześniejszych części gier oraz pojawiają się całkowicie nowe. Z pierwszej i drugiej części Tekkena powracają m.in. Anioł, prototyp Jacka, Michelle, jaszczurka Alex. Kunimitsu ma kompletnie nowy i unikalny zestaw technik. Jednak zdecydowanie najważniejszą postacią jest Jun Kazama, na której powrót czekało wielu fanów. Z trzeciej części powraca Tiger Jackson oraz dwa wcielenia Ogra. Kombot, którym możemy grać tylko w trybie offline, pojawił się wcześniej w części czwartej. JC, która na pierwszy rzut oka jest unikalną postacią, okazuje się, że nie do końca jest nową zawodniczką. Tym razem można także wybrać protoplastę rodu Mishima, czyli Jinpachiego. Gra zawiera także wiele postaci dodatkowych, które sukcesywnie były udostępniane po premierze gry bez dodatkowych opłat. Co prawda nie wszyscy są zupełnie unikalnymi zawodnikami w kwestii oferowanych ciosów, jednak sumując mamy tutaj do wyboru blisko 60 postaci, co jest niezaprzeczalnie potężną rozpiską. Fakt, iż poszczególni zawodnicy mają średnio ponad 100 kombinacji sprawia, iż potrzeba naprawdę sporo zaparcia oraz czasu, aby w zadowalającym stopniu, nazwijmy to, nauczyć się sprawnie grać w Tekkena.
Aby pomóc niezaznajomionym z serią graczom, w grze umieszczono swojego rodzaju samouczek. Prowadzeni przez kolejne lekcje opisujące techniki oraz możliwości atakowania oraz obrony, teoretycznie mamy szansę, aby nauczyć się grać. Naszego robota można także sukcesywnie wyposażać w różne zestawy technik. W praktyce lekcje są jednak ogólnikowe, skupiają się raczej na ogólnych zasadach, a nie na konkretnych możliwościach zawodników. Jedyną drogą, aby mieć szansę na zwycięstwo w tym turnieju, to trening i jeszcze raz trening. Oferujący mnóstwo ustawień dedykowany tryb treningowy jest miejscem, w którym na nauce spędzimy najwięcej czasu, nie licząc oczywiście szlifowania swych umiejętności w praktyce przeciwko innym graczom. Standardowo zabawa offline dzieli się na tryb arcade, gdzie walcząc dochodzimy do ostatniego pojedynku z powracającym bossem Unknown, po którym mamy szansę zobaczyć film animowany ukazujący jakąś mrożącą krew w żyłach historię. Ghost Battle to walka z duchami innych graczy, które są dostosowane do naszego poziomu. Jest także możliwość gry drużynowej, walki o przetrwanie oraz na czas. Z kolei za otrzymaną z walki walutę można przebrać naszą postać, czasami osiągając dość niedorzeczny efekt. Najważniejszą informacją jest to, iż kod sieciowy Tekkena działa całkiem sprawnie. O ile dalej kanapowy multiplayer jest najbardziej optymalny, w końcu da się pograć w sieci bez większych opóźnień. Można ustawić jakość połączenia, które preferujemy. Ma to bardzo duże znaczenie, gdyż im jest ono słabsze, tym zabawa jest bardziej stresująca. Mecze można rozgrywać w trzech trybach. Rankingowe, jak sama nazwa wskazuje, mają wpływ na naszą rangę. Zwykłe mecze ograniczają się jedynie do luźnych sparingów, bez wpływu na naszą pozycję. Światowa arena jest miejscem, gdzie w poszczególnych rejonach globu możemy dołączyć się do innych graczy w specjalnych pokojach, porozmawiać z nimi oraz wziąć udział w turnieju. W tym przypadku nie widzimy dokładnych danych gracza, z którym walczymy. Poza tym mamy możliwość sprawdzenia wszelkich statystyk lub ściągnięcia powtórek wybranych walk. Całość usługi online dopełnia serwis internetowy, gdzie po założeniu konta i połączeniu go ze swoim profilem możemy na przykład założyć własną drużynę, co widać potem na ekranie przed walką. Warto odnotować, iż twórcy stworzyli specyficzny przedpokój, w którym czekamy na połączenie z innym graczem. Zamiast siedzieć bezczynnie, możemy potrenować do czasu wyszukania odpowiedniego przeciwnika. Jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Gra korzysta z funkcji przepustki sieciowej i o ile całościowo tryb multi nie oferuje obłędnej ilości opcji, działa, a co najważniejsze o wiele lepiej niż w poprzedniej części. Prezentacja wizualna gry stoi na wysokim poziomie. Wynika to z paru powodów. Animacje postaci tradycyjnie są wykonane bardzo realistycznie. Całość działa niesamowicie płynnie. Trzeba także pamiętać o tym, iż system walki w parach wymaga trzymania w pamięci podręcznej czterech postaci równocześnie, przy czym gra ładuje się o wiele szybciej niż poprzednia część. Kolejny dowód na to, iż programiści mocno poprawili kod gry. O ile to, co widać na ekranie, jest już kwestią gustu, technicznie nowy Tekken to solidna produkcja.
Twórcy postanowili tym razem także urozmaicić poszczególne elementy graficzne. Ubrania brudzą się po upadku na ziemię. Z kolei filmy kończące poszczególnych zawodników różnią się często stylem animacji. Podobnie jest z muzyką. Jest świetnie skomponowana, doskonale pasuje do każdej z aren, a piosenka Snoop Dogga czy też Liona wraz z autorem zasiadającym na wielkim złotym fotelu w jednej z lokacji to już klasyk. Dodatkowo możemy także zaopatrzyć się odpłatnie w muzykę i filmy z poprzednich odsłon serii. Tym razem także
Wir müssen aufpassen.
postacie mówią wyłącznie w swoich ojczystych językach.
어디 몸 좀 풀어볼까?
Jeśli chodzi o słabsze aspekty gry, z reguły są to raczej rzeczy, na które zwróci uwagę ktoś, kto zna bardzo dobrze serię. Można wyczuć subtelne różnice w systemie i mechanice gry. Dla zupełnie nowego gracza klimat i wysoki poziom umiejętności innych zaprawionych w boju graczy może być ewentualnym powodem zadumy. Zasada jest prosta. Albo kupujemy kangura walczącego z pandą, albo nie. Pomimo że pomocny program treningowy w minimalny sposób pomaga nowicjuszom, wydaje się, że można było ten aspekt wykonać nieco lepiej. Tradycyjnie także starsze modele pada w Xboxie 360 z racji słabej jakości wykonania krzyżaka kierunkowego spowodują kilka ataków złości po przegranym starciu lub spalonym kombosie. Poza tym Tekken Tag Team 2 to jedna z najsolidniej wykonanych bijatyk versus na rynku.
Come and get it.
Ewidentnie widać, iż druga odsłona Tekken Tag Team jest swojego rodzaju testamentem twórców, pewnym podsumowaniem lat pracy nad serią. O ile nowi gracze w starciu z weteranami z pewnością będą początkowo czuć się nieco zdeprymowani, fakt ten może posłużyć za doping do dalszych treningów. Próg wejścia w świat Tekkena nie należy do niskich, jednak przy odrobinie samozaparcia jest duża szansa, że po paru tygodniach sumiennego wkuwania ciosów podniesiemy swoje umiejętności. Może okazać się, iż turniej żelaznych pięści jest tym, czego szukaliśmy, aby udowodnić swoją wyższość wśród znajomych w pokoju na kanapie lub na listach rankingowych w sieci. Jednym zdaniem, najlepsza jak do tej pory część Tekkena.